Cześć, dzień dobry, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj na sprzedaż piękna FZ8 Yamaszka, 2012 model, zarejestrowana w Niemczech też w 2012 roku. Słuchajcie, fazerek przepięknie utrzymany, kupiony z domu bezpośrednio od prywatnej osoby, pani Beatę, bardzo przemiła osoba. Słuchajcie, fazer przejechał 38 382 km. Zagadamy go tutaj. Pracuje bardzo ładnie, słuchajcie, tak jak wygląda perfekcyjnie, tak samo pracuje. Motocykl cały w oryginale, absolutnie bezwypadkowy, bez korozji, bez śniedzi. Spójrzcie, jak tutaj wszystko jest pięknie utrzymane. Tradycyjnie zrobię 50 zdjęć. Tarcze hamulcowe igła, tak jakby w ogóle nikt nimi nie hamował nigdy. Koniec sezonu, nowe opony, nówki fabryka DOT, koniec roku 2023. Motocykl po serwisie, nowy akumulator, nowe opony, nowy olej z filtrem, czyli maszyna w pełni przygotowana do sezonu. Niestety macierzyństwo zaskoczyło panią, stwierdziła, że nie będzie już jeździć na motocyklu, na pewno w przyszłym sezonie na 100%. Także postanowiła go sprzedać, bezpośrednio z domu go od niej odkupiłem. Także przepiękny, bezwypadkowy FZ8, pracuje naprawdę wzorowo. Nie ma korozji, nie ma śniedzi. Wydech fabryczny, opony nówki z cypkami DOT 2023, koniec roku, nuwencje niejeżdżone. Tylna tarcza oryginał, też w idealnym stanie. Klocki hamulcowe praktycznie jak nowe. Także przepięknie utrzymany FZ8, jeżeli ktoś szuka takiego motocykla bez jakichkolwiek nakładów do jazdy, z oryginalnym, udokumentowanym przebiegiem, to zapraszam. Klucze serwisowe, nowa bateria, tu pod kanapami też będą zdjęcia w opisie filmu, także koniecznie sobie obejrzyjcie wszystkie śrubki. Felgi, obręcze, słuchajcie, perfekto, bez jakiejkolwiek ryski. Napęd też niedawno świeżo wymieniony, w idealnym stanie jak nówka. Tutaj gumy podnóżków, wszystkie dekle, słuchajcie, śruby bez jakichkolwiek nalotów. Motocykl bez ryski, bez jakichś przewrotek, ślizgów, bez śladów jakiegokolwiek upadku, najdrobniejszego, nawet parkingówki. Na zdjęciach będzie wszystko dokładnie widać. Klapacz tylny oryginalny, oryginalne kierunki, nic nie poucinane, nic nie pozmieniane. Słuchajcie, tu kolektory wydechowe, chłodnica.
Stan perfekto. Tarcze, tak jak już mówiłem, zero zużycia. Zawieszenie suchutkie. Tutaj wszystkie wypełnienia, wszystkie śrubki, wszystkie zatrzaski na swoim miejscu. Tutaj lampa optyka w idealnym stanie. Naprawdę pięknie utrzymana maszyna. Także zapraszam serdecznie do zakupu. Także zapraszam, będzie przygotowany do rejestracji. Zostaje wizyta w Wydziale Komunikacji. Możemy motocykl dostarczyć na terenie całej Polski kurierem. Możliwa wysyłka za pobraniem, faktura VAT marża, kupujący zwolniony z opłaty skarbowej. Także serdecznie zapraszam. Jeżeli ktoś poszukuje pięknego FZ8 w pełni przygotowanego do sezonu, na nowych oponach, z historią serwisową TIFy, zapraszam serdecznie do zakupu. W razie pytań proszę dzwonić, proszę pisać, pozdrawiam. Proszę koniecznie obejrzyjcie sobie fotki, za pół godzinki będą wklejone, jak się załadują mi tutaj w telefonie. Wkleję w opisie filmu, w komentarzu. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia.